Dzień dobry kochani, witam Was na moim kanale, witam Was w kolejnym filmie i będzie film Mierzymy z H M u, w którym już dosyć długo nie byłam, tylko dlatego, że jak zwykle jest mi ciężko się przebierać, ubierać ze względu, ze względu na mój krzyż. Tak jak wiecie, od świąt Bożego Narodzenia nie jest za dobrze. W każdym bądź razie spróbuję pomału przymierzyć troszeczkę ciuchów dla Was. Stęskniłam się za oglądaniem nowości z H M u. Nie powiem, że jakieś są zachwycające stylizacje. Są takie, które wybrałam, które sobie bym kupiła, jak będą ładnie leżały na mnie, ale to nie ma tak jak w lato, wiecie, te sukienki, to wszystko, te motywy, kwiatki takie letnie, także te, tego jeszcze za bardzo nie ma, no ale zobaczmy. Zapraszam. Widzę od razu, że kolor się prze-, przekłamuje przez kamerę. Kolor jest prawdziwy, taka jak taka żywa, świeża trawa, czyli taki dosyć ostry kolor. To jest koszula długa. Mam moje własne spodnie ubrane pod spodem, ale oczywiście w lato można wyskoczyć w samych nóżkach i w samej bieliźnie. Mam rozmiar S, powiem Wam, że mogłaby być extra small, czyli X S, bo jak widzicie rękawy są takie troszeczkę przydłużawe na jeden, na jeden guzik. To się tak fajnie tu otwiera. Tu sobie troszeczkę tak za-, zawinęłam, może to troszeczkę lepiej wygląda, jak tak widać troszeczkę więcej ręki, jakąś bransoletkę, jakiś zegarek ozdobny, żeby to lepiej wszystko wyglądało. Koszula jest fajna, takie lubię, jest bawełniana, czyli przewiewna, mała kieszoneczka, czyli taki maleńki detal, którego w sumie nie widać, ale jest, także cieszy nas. Oczywiście kołnierzyk, jak to koszulina. Mm, bardzo fajny kolor. Rozporeczek też to dużo daje. Też mały detal, który my kobiety bardzo lubimy, jak nam nóżka wychodzi. Oczywiście teraz jestem w spodniach, ale tak jak mówię, w lato też fajnie by uszła w ciepłe dni, bo jest luźna, przewiewna, bawełniana. Także fajna. Jest przeceniona na sto pięćdziesiąt koron z dwustu, czyli pięćdziesiąt koron przecenili, dużo nie. Nie, nie jest droga, ale piszę na tym regale, na tym wieszaku, co wiszą te rzeczy przecenione, że to jest ostatnia szansa. Jak ostatnia szansa, to powinno być po pięćdziesiąt koron albo nawet mniej. Ale wiecie, przez ten kryzys, który jest na całym świecie, przez tą wojnę, wszystko jest droższe. Także to jest ostatnia szansa, sto pięćdziesiąt koron. Absolutnie nie mam ochoty tego kupić.
Kupię dopiero jak niżej zejdzie, a jak nie zejdzie niżej, kto się wykupi, to znaczy, że nie była pisana dla mnie. Kolejna stylizacja to, jak widzicie, to jest taka bluzeczka. Ona jest tutaj taka troszeczkę gumkowata. Fajne ma takie puf, rękawki, które dają sylwetce troszeczkę takiego kobiecości, takiego kształtu. Ona jest tutaj dosyć obcisła, być może powinnam wziąć rozmiar większy, a wzięłam eseczkę. Tak jak mówię, tu jest taka elastyna, także fajnie to się wszystko przylega. Spodnie mam, kupiłam sobie w Polsce w Zarze w zeszłym roku za, nie pamiętam, ale to były śmieszne pieniążki. Kupiłam dwie pary. Są mocno obcisłe, dlatego nie mam brzucha. Normalnie tu u mnie brzuch widać. One są mocno takie obcisłe, dosyć mięsisty taki materiał, także to tak wszystko tak trochę szczupło w tym wyglądam. Teraz przy, przymierzę do tego marynarkę, bo znalazłam też z przeceny. Ona jest taka, ja nie wiem, czy to jest taki byle jaki czarny kolor, czy jest wyblakła, nie wiem o co chodzi, ale to nie jest taki, wiecie, czarny kolor. Za chwilę ją zobaczycie, nie wiem, czy nie przełamie się na kamerze, ale być może będzie troszeczkę inny odcień niż moje spodnie, dlatego mówię, że moje spodnie są naprawdę takie porządne, czarne i tu te szlaczki też. A właśnie ta marynarka, którą przymierzę, jest taka jakby wypłowiała, taki kolor ma bynajmniej. Już ją mam ubraną, koloru nie widzę w kamerze, żeby pokazywała taki, jaki jest. W sumie pokazuje dużo, dużo ciemniejszy niż jest w sumie tutaj. To jest taka króciutka. Przyjdę tu z bliska. On teraz tak bardziej widać ten kolor, ale nie całkiem. A może ta ona jest zielonkowata? Właściwie w kamerze wygląda, jakby była zielonkowata. W każdym bądź razie nie, nie jest zła. Lubię takie rzeczy, tylko że ja lubię się pocić, a ona ma podszewkę no, sztuczną i mocno czarną, także widzicie różnicę tej marynarki. W sumie jest fajna, lubię marynareczki, ale chyba nie ten kolor. To jest taki jakby ani zielony, ani brązowy, ani czarny, także w każdym razie, gdyby była marynarka czarna, fajnie by to było takie trochę elegancki, ym, taki elegancka stylóweczka moim zdaniem. No ale zobaczymy, do czego ją przymierzę. Może będzie bardziej pasowała. W każdym razie to jest ta stylizacja. A, a marynarka jest po dwieście koron z pięciuset, także tanio. A tu już się Wam pokazuję w bawełnianej, w takiej koszuli luźnej, tunika ala coś takiego. Nie ma taki maleńki rozporeczek, lekko jest przedłużana z tyłu, jak widzicie. Ją można nosić w tej chwili pod spodnie, a latem oczywiście może nam rzecz robić jako sukienka, koszulina, tak jak mówię, coś takiego. Nie ma kołnierzyka, tylko taką stójeczkę.
O, tu widzicie? Rękawek jest taki krótki, na naprawdę takie cieplutkie dni. Może powinna mieć X S-eczkę, ale mieli tylko S-kę, bo X S-ka leżała brudna. Nie będę takiego przymierzała brudactwa, więc pod jakieś fajne spodnie, takie dżinsy, nawet z dziurami albo coś takiego, takie trochę podarte. Klapeczki do tego i fajna stylóweczka. Takie najbardziej uwielbiam, bo są, y, szybko się w nie wskakuje. Lubicie też takie? Podomki. No albo podomka w lato. O, tak obiad robić w takiej, grillować, no to superancko. Mhm. A wy nie wiecie, bo ja w piątek, dzisiaj jest poniedziałek, a ja w piątek rano, jak robiłam chłopcom kanapki do szkoły, to ja y, kichłam i mi strzykło tutaj w krzyżu, nie w krzyżu, w szyi. No i wtedy to przeszło mi tutaj, nie, pierś z tyłu, tam pod, pod tym, pod łopatką. Także jak ja trzymam w tej chwili tą rękę tutaj, to już mi drętwieje, już mnie boli. Ale jest dużo lepiej, bo ja, mm, no wiecie, jak się wstaje, jak się kładzie, jak chce się przekręcić na drugi bok, jak, a co chwilę mnie brało kichanie, <laughs> także jest lepiej, ale, ale czuję, że już mi jest tu chłodno, także muszę w coś cieplejszego się przebrać, wybaczcie. Wyskakuję z podomki w golfy. Nie, chyba golfów nawet nie mam. Tu już mi się podoba. Mimo że ja tak nie bardzo lubię kwiaty, ale chyba jak są kolory odpowiednie, to chyba, chyba mi się podoba. Tu mam sukienkę z takich drobniutkich kwiatuszków, jak widzicie. I to jest sukienka bawełniana. Tutaj ma kołnierzyk, taki trochę jest on z tyłu. Się jakoś tak chowie z tyłu. O, tu jest ten zaczepnik tam. I tutaj jakoś jakby była ona z przodu, to tutaj taki jest trochę, tak trzeba sobie powyciągać balon, tak mi się wydaje. I wtedy jest tutaj gumka i na to jeszcze paskiem można się przewiązać. Tak zrobiłam. Nie ma tu żadnych guziczków, tylko ma jak koszula. Dotąd jest... Nie, to jest. Ej, są guziki do samego tutaj dotąd. Czyli dotąd, wtedy jest w gumkę i jeszcze na to pasek. I tu już jest do dotąd ta sukienka. Jeśli chodzi o rękawy, to się tak tutaj otwiera jak zwykle, bo jest tylko jeden guzik, tak jak widzicie, i tak się to otwiera. Czyli to nie jest za ok dla mnie. No tutaj bardzo ładny jest ten kołnierzyk i tu, no mam, widzi, widzicie, że od razu mi cieplutko. Grzeje już mnie, tylko muszę ten sznurek schować, on tak coś, coś wylata.
Dziad jeden. No, w każdym razie sukienka jest bardzo fajna. Jedna jedyna, jaka tu wisi, sto osiemdziesiąt dziewięć chyba koron, czyli niedroga, mm, jeśli chodzi o skład, bo jest naprawdę fajna. No i fajna taka kwiecista. Mój mąż nie lubi akurat kwiatów, ale on nie ma nic do powiedzenia, jeżeli kupuje sukienki z H M u. Yy, dostałam wiadomość, że mi sukienkę wysyłają z online, bo kupiłam na bierzmowanie Oska. Także napisali mi, że już pakują. Dlatego czytałam i zapomniałam, co powiedziałam. W każdym razie mój mąż nie ma nic do powiedzenia, jeśli chodzi o sukienki kwieciste. Jeśli kupuję je z H M u, bo to jest typowo na wakacje, ponoszę z rok, dwa, chyba że więcej mi się podoba. Mocno mi się podoba to więcej lat, ale tak przeważnie to są takie sezonowe. A jeżeli kupię, kupuję sukienki, że idziemy gdzieś na, wiecie, bibkę czy coś takiego, to on strasznie nie lubi kwiatów. To ja się tak lubię do niego dostosować. No chyba że się zakocham w sukience, no to już, ym, to już, ym, to już kupię w kwiaty, ale tak przeważnie ym, nie kupuję, bo takie niekwieciste to jest taki print niekwiecisty. Yy, taki print wybieram, który mogę ubierać yy, kilka lat, także to są też inne pieniądze, a z H M u to jest troszeczkę taniej, więc yy, tak jak mówię, za dużo nie, nie, nie ma mi się tu wtrącać. Także, jeśli chodzi o tą sukienkę, ja jej nie kupię, ale, ale kupiłabym, gdyby, nie wiem, gdyby było bliżej lata, to bym, bo wtedy tyle tych printów wejdzie, że ja tak będę trochę żałowała może, że ją kupiłam, bo tak nie ma jeszcze wyboru. W każdym bądź razie jest bardzo fajna. Yeah. Tutaj mam kolejną stylizację. Tu mam taką bluzkę, którą mam za krótką i mi widać moją własną, y, mój top, który mam pod spodem. Tu mam takie spodnie ubrane z takiego fajnego dosyć materiału. To jest taka mieszanka chyba wiskozy z bawełną. Y, kieszenie na boku. Bardzo takie wygodne spodnie, powiem Wam. Koszulka jest taka też z takimi małymi powkami, ramionkami, takie troszeczkę tak kobieco się fajnie y, wygląda w tej sukience, to nie, w tym, w tym bluzeczce, w top taki jest tutaj na piersiach właśnie tak przeszyte i tutaj I może powinnam wziąć większy rozmiar, no nie wiem. W każdym bądź razie jest yy, bardzo fajna. Bardzo mi się podoba. I bardzo fajne są te spodnie, bo mają i kieszenie, i naprawdę są takie, mimo że się fajnie w nich wygląda, tak na luzacko, to można też w nich fajnie wyglądać elegancko, właśnie się, jeżeli się taki top wybierze, jak ja wybrałam. Teraz przymierzę tą marynarkę do tego. To się teraz prezentuje w ten sposób. Gdzie? Może być, może być. Ta marynarka jest jakby taki inny odcień do tego wszystkiego, ale może, może być, bo ja mam ciemne włosy, także mi to odpowiada jak najbardziej. Ale do tego można też ubrać taką, yy, też elegancka trochę, z takiego śliskiego materiału, takiego lejącego. Może on nie jest jakiś śliski jak lejący, czyli sztuczny jakiś. Yy, też to fajnie z tą marynarką wygląda, bo są dwa ciepłe kolory, a mimo że spodnie są zimny kolor zielony, to ja mam te zielone tutaj, jak widzicie, z różowym yy, moje buty, także to też jakby się fajnie komponuje. Oczywiście jakieś wygodne kozaczki, na wyższym obcasie jakieś buciki, też fajnie to będzie wyglądało. A bluzeczka jest na takim krótkim rękawku i tutaj ma w sumie tylko i wyłącznie taką stójkę. Nie wiem, czy widzicie. Tak, widzicie. Też mi fajnie szyję o, ogrzewa, to nie jest takie, wiecie, ym, wynagliżowane. Nadal tutaj z tyłu nam ogrzewa dosyć wysoko szyję, mimo że tu jest mały taki rozporeczek, że tak powiem. Także yeah. Kompozycja kolejna. A tu muszę Was ostrzec, ostrzec od razu, że nie idę spać i to nie jest piżama, to jest po prostu taki komplecik, yy, który jest szalenie wygodny, mięciutki materiał i to wygląda jak piżama, ale się nie wybieram spać, bo jeszcze mam sukienkę do przymierzania. Yy, myślałam, że to będzie fajnie wygląda, ale niestety nie wygląda, także zostawię moje te spodnie, ściągnę, ubiorę moje i Wam pokażę, jak będzie w samej koszuli i w moich spodniach, bo to niestety yy, No jakiś tu błąd zaistniał, powiem Wam. Nie wiem, czy tu piorun strzelił w tą ideę moją, jaką dostałam. No nie wiem, tak to wisiało razem i tak fajnie wyglądało, ale na mnie wygląda to, jakbym mówiła do Was dobranoc. Także za chwilę, moment. Jestem z powrotem. Koszula jest dosyć długa, także jeżeli komuś zależy na przykryciu tyłka, to jest fajna. Moja koszula jest jakby za duża, też ma rozcięty tutaj rękaw. Otwiera się strasznie i nie ma guzika. Tu sobie myślę, jakby włożył ją do środka, ale się chyba za bardzo nie da, dlatego że ona jest strasznie duża, chociaż ona jest, powiem wam szczerze, jest mocno taki delikatny i cieniutki materiał, to może by wcisnął, ile się tam chce. Może to by wyglądało lepiej. No rzeczywiście wygląda, ale w moim przypadku koszula ma za długie rękawy. A tutaj byłoby jakoś tak z tyłu trzeba by było sobie jakoś tam dopomóc. No, w każdym bądź razie to nie jest chyba rzecz ani dla mnie, chociaż jest strasznie wygodna. Powiem Wam, że jest strasznie wygodna. Mięciutka, taka lekko śliska, ale czuć, że to jest albo wiskoza, albo wiskoza pomieszana z bawełną. Spróbuję wskoczyć w ostatnią sukienkę, którą chyba mi nie pasuje, ale zobaczę. Tu przedstawiam Wam się w sukience no go. To nie jest dla mnie absolutnie. Tu jest za pusto. Ona jest kopertowa, czyli ona jest już prze, tu zawiązana i wtedy jeszcze tu. Materiał ma jakiś taki trochę grubszy, sztywny, jakby jakaś od marynarki. Jak zwykle na jeden guziczek tu już mi się, widzicie, otwiera. Mm, czyli jest taka i dla mnie za duża. Ale jakbym miała mniejszą, to też by nie była na mnie. W każdym razie print jest całkiem ok. Takie jakieś kwiatki blade, różowe, z takim różowym w środku i żółtym. Gdzieniegdzie. Yy... Fajne kolory, ale to nie dla mnie sukienka, więc ją ściągam. A Wam, kochani, dziękuję za uwagę. Yy, Jeżeli Wam się wideo podobało, to proszę o kciuka do góry. A jeżeli Wam się yy, chciałoby obejrzeć więcej yy, holów z Mierzymy, nie holów, a Mierzymy, to proszę dajcie znać i napiszcie mi, jakie sklepy Was interesują. Także będę robiła częściej y, Mierzymy. Także piszcie i dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia. Pa, pa!